Hej, witajcie, jestem Laura, witam Was już w drugim odcinku na tym kanale i dzisiaj sobie zrobimy unboxing wspaniałego soapboxa z tianfun. Więc po prostu zacznijmy. Dobra, więc tak jak mówiłam, zaczynamy sobie robić unboxing i mam nadzieję, że e, otworzę to normalnie i tego nie zepsuję od razu. Więc zobaczymy sobie, co jest w środku. O, tutaj mamy podziękowania i przepis. Więc tak, pierwsza jest zielona herbatka jaśminowa. Następnie ulotka. Aha, z datą przydatności, dobrze. Potem jest czarna herbatka. O, tutaj widzicie, właśnie mamy bąbelki brzoskwiniowe, tak? Kolejne mamy bąbelki również mango. To jest plastik? Tak, to jest plastik. Następnie mamy, z czego czytałam, to jest ta zupka, którą bardzo lubią jeść Bangtani, a szczególnie J-Hope. Co tutaj mamy następnie? Cytryna i brzoskwinia, tak? Czy ja nie umiem czytać? Kolejne mamy jeszcze trzy. Brzoskwinia poziomka. Brzoskwinia poziomka też. Czyli to są te same, tak? Po prostu są w czterech butelkach. Cytryna, brzoskwinia. Słomeczka. I tutaj są dodatki i kubek. O, charakterystyczne serduszko z tianfun, które umieszczamy na zakrętce. Ponieważ często bywam w Warszawie i właśnie często sobie u nich piję tą bubbletea. Tutaj, nie tutaj, przepraszam. Już mi się trochę zapomniało. Ale wygląda to bardzo ładnie według mnie. Mamy torbę. O, ciekawie bardzo. Paragon. To jest, z czego wiem, na picie, tak? Tu jest Suga i J-Hope. Na kubek. I mamy dodatki. Dobrze. Ja otworzyłam już dodatki, żeby nie przeciągać. E, tutaj proszę bardzo, Hobi. Suga.
Jeszcze raz Suga. I jeszcze raz Hobi. I pocztóweczki. No i tutaj jeszcze mamy zakładkę, coś takiego. Tak jak widzieliście, to był cały soapbox i jak zrobię herbatkę, to na pewno nagram kolejny odcinek, bo myślę, że osobiście zajmie mi to trochę, znając moje e, kucharskie umiejętności z gotowania. <laughs> Nie, nie wiem, przepraszam, nie umiem się wypowiadać w każdym razie. To chyba będzie na tyle.